Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cywilizacji sześć. Na sam początek poproszę Cię oczywiście o zostawienie subika, łapeczki w górę, no i komentarz. A teraz już zaczynajmy. Trochę poodpieraliśmy w poprzednim odcinku ataki. Teraz co, lecimy dalej, nie ma na co czekać, by się przydało go już tam trochę rozwalić. Zniknął mi właśnie jeden szlak handlowy, jeśli się nie mylę. Znaczy aktywny szlak handlowy. Co ja gadam? A oni z kolejnym wojskiem. To odpieranie ich to się nie kończy jak na razie. Możemy wziąć pokój i też y, rozwinąć się bardziej technologicznie. Dobra, na razie od miasta. Raz, dwa. To zaatakujemy tymi rycerzami. Jeszcze żyją? Dobra, trudno. Tym się trochę cofnę. Oni, oni lubią tu wchodzić, to akurat tak zostawimy ich na miejsce dla nich. No i jest nasz. Powtórz szlak handlowy. Czemu mi tu ten przestało? Chyba przez to. A nie! Co ja mówię? Przez to. Oni tu się tak chyba bardzo rozosnęli? I nie wiem. Może po prostu się skończył. Mi się wydaje, że w poprzednim odcinku yy, puszczałem go od nowa. Nie wiem. Może mi się tylko wydaje. Trochę się cofniemy. Niedługo balistyka nam będzie już wybadana.
Tutaj kolejni rycerze, ale ja zamiast tutaj rycerzy kolejnych, no bo po co mi aż tyle? Chciałbym coś innego. Bombarda, arkebuzerzy, trochę się to wszystko robi. To może najpierw bank. A ja bym może za jakąś małą kwotę ich kupił. Jak myślicie? Bombarda stać mnie na, na dwie prawie. A arkebuzerzy? Tu też mam dwie jednostki. Pra... Nie, tu będę miał dwie. Kupimy sobie jedną jednostkę i... No i, i chyba arkebuzerów jeszcze. Jen, co mi się mi tu włącza? Ja nie chcę, aha, no i już kamerka sama mi lata. Spichlerz! Fortyfikacja. Polecimy za kasą. Tamtymi się trochę cofniemy. A tu też kolejnych rycerzy mam. Za dużo rycerzy mi się tworzy. Porobimy trochę tych, skoro te tury tak szybko mijają i tak, więc... Rosja. Kogo wy wysyłacie na wojnę? Na razie czuwanko. A wam i do fortyfikacja.
No, bo oni tam od siebie leczą. Epoka przemysłowa. Czy ja teraz...
Można podejrzewać, co się stało. Nie należy jednak spekulować, póki wydarzeń nie potwierdzi balistyka.
Czy ja mogę teraz z miasta tak yy, inne działko mam? Mocniej ich biję? No. Budować dzielnicę przemysłową. Czy ja tu coś chciałem? Na pewno chciałem to. A później to. Dobra, damy na razie tak. Co mi się tu jeszcze musi wybadać? Zamki, dróg. Trudno. A później to. No i już wtedy to co? To to. Będziemy mieli trochę bardziej ogarnięte. Tu jest jeszcze węgiel, który też będzie trzeba jakoś cisnąć. No to damy tak. Co mi da? Co mi tam? Prędzej czy później tak będziemy musieli wszystko wybadać. A na, a na razie trochę nie mam czasu o tym myśleć. Chcemy jak najszybciej się tu obronić. Są budowniczowie. Wy akurat macie iść tu, tu, tu. Wy się fortyfikujcie. Kto jeszcze? A mi wyjebali! Nie, dziękuję. Co, teraz wszyscy mili dla mnie będą, ta? Bo mam towary. O, ja wam powiem. Takiego wała.
Trochę ich poobijamy. Co? Kto? Naprawa. Trzeba się trochę odbudować. Ale jeszcze żyją. Schowani w trawie. No tak przeżyje, nie przeżyje. Poświęcić tych? Damy może tak? Może przeżyją. A, ale przecież awans to nie mogę nimi zaatakować. No niestety nie. No, plany były inne, ale wyszło jak zwykle. Ale oni się nimi ruszyli, to nie fortyfikowali, to ja teraz sobie tymi ich rozwalę. To tam na ludzie. W, W, W. Jest działo polowe. Walka dystansowa. Tu oblężenie. Jaki to ma zasięg ataku w ogóle? Niech będzie tak, zrobię ze dwa tak. Ze dwa tak i tak. Będzie dobrze? Chyba tak. Chciałbym tu... O, tu jest nasze miasto.
Dobra, powoli, powoli się będzie rozwijać. Jednostka bez rozkazu. Ej, ale ja już nie chciałem wami tutaj.
Nie można tracić wiary w ludzkość. Jest ona niczym ocean.
Nie, przykro mi, nie mam miejsca. Podmienimy ich. A znowuż mam kasę. Co może tutaj kupię działo polowe? Damy je tam, czemu by nie? O, trzeba podmienić.
Kamienie na mojej drodze? Zbieram wszystkie. Potem zbuduję z nich zamek.
Dobra, mamy mury. Lepsze, ładniejsze. Mała fortyfikacja. W sumie to zobaczymy, bo może nie będziemy musieli tego cofać. A może będzie mogło się trochę polecić. No jak nie, jak tak. Dobra, jednak nie. Żyjemy jeszcze do ataku w tej turze. Jakoś to pójdzie. Dobra, trzeba było jakąś lepszą trochę jednostkę i...
No jechać mu na kolejne miasto. Przepraszam, fortyfikuj do pełnego uzdrowienia.
ដោយការបញ្ចប់សេចក្តីទុក្ខវេទនាផ្លូវចិត្តគឺចាំបាច់ខ្លាំងណាស់ដូចគ្នា
Ja rozumiem wszystko. Może wa- warto jakoś tam podejść coś. Pytanie tylko, czy nie za szybko, no ale... Podejdziemy, zobaczymy, jak to się potoczy. Okej. Nie za dobrze. Bardzo źle. Nie, dobra, bo to może się ciągnąć teraz w nieskończoność. Proponuję pokój. Łojeny, a gdzie mi ich dało w ogóle? Dobra, wy tu też będziecie czuwać. Wy sobie możecie jeszcze przepłynąć. Jesteśmy za zbyt słabo rozwinięci technologicznie.
O nie, nie, panie Czapka. Dobra, niech będzie. Bruksela i Cyrus. Czyli mamy pokój. Automatyczny eksplor, na co wy się znowu nadzieliście? Mamy jednego czy dwóch? Dwóch mamy. To zrobimy tak. Zawsze więcej kaski będzie. Nie, dziękuję.
Najlepsze romanse rozkwitają w czasie dobrego oblężenia.
Prawda, prawda to co mówisz. Z kim będziemy czuwać i teraz tylko pomyśleć, gdzie tu mogę rozbudować miasta bardziej. E, to co, dobra, to ja zakończę ten odcinek tutaj w tym momencie. I sobie po prostu już yy, tak poza odcinkiem pomyślę, gdzie tu jak rozbudować. Więc dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. I dziękuję tym, którzy dotrwali do końca. Do zobaczenia. Cześć.